Siemanko widzowie, pokażę, dzisiaj będę wycinać dalgonę. Kupiłem ją w Dino. Raz już ją wycinałem. Są waniliowe, no i zwykłe, nie? Maślane. Otwieram. Dobrze. Mamy tu... No dobrze. Yeah. Kurczę. Czekajcie, widzowie. Dobra. No i teraz wycinamy te ciastka. Będziemy próbowali je. Niestety, no nie ma żadnej igły, wykałaczki w zestawie, także trzeba mieć, jak chcecie wyciąć. No i dobrze, mamy. Na początku może wytniemy kółeczko. Dobrze. Wycinamy. Kurczę, trudno, trudno. Widzowie. Widzowie, jest troszkę, no szczerze, myślałem, że będzie łatwiej. Oczywiście nie będziemy marnować jedzenia. Zjem je. Okej, widzowie. Jest ciężko. Oj, widzowie, widzowie. Gdybyście sami musieli to robić. Wiecie, jakie to jest, widzowie, stresujące? Okej. Trzeba chyba polizać. Dobra, polizałem troszkę.
Okej. Powinno być lepiej. No niestety, widzowie, nie udało mi się. No ale zawsze możecie spróbować, nie? No, nie, mi się nie udało, ale wy możecie zobaczyć. Także nara, subskrybujcie i lajkujcie.